Mieszkanie z trzema pokojami i jedną łazienką zajmuje powierzchnię przeszło czterdziestu sześciu metrów kwadratowych. Duży pokój stanowi przyjemne miejsce na spotkania towarzyskie lub spokojne wieczory. Pokój z balkonem, idealny jako biuro bądź przestrzeń dla dziecka. Powierzchnia około dziesięć metrów kwadratowych. Ta praktyczna łazienka obejmuje prysznic, umywalkę, grzejnik na ręczniki oraz ubikację. Sypialnia z zabudowaną szafą, idealnie zagospodarowana przestrzeń. Duży pokój z otwartą kuchnią o powierzchni ponad dziewiętnastu metrów kwadratowych. Z przestrzenią jadalnianą i oknami, przez które wpada naturalne światło. Jasna kuchnia z oknem płynnie łączy się z dużym pokojem, tworząc przestrzeń sprzyjającą codziennym rozmowom i wspólnym chwilom.